Siemanko, ulubieńcy marca. Mam ich strasznie dużo, więc od razu przejdę do rzeczy. Postaram się mówić szybko, żeby nie zająć Wam 30 minut waszego czasu, tylko może w 20 się zmieścimy, jak się mocno ścisnę. To tak, zacznę od elektronicznych rzeczy, których się zastanawiałam, czy Wam pokazać, ale no zrobiły taki szał, że postanowiłam, że warto. Pierwszą z tych rzeczy są moje termoloki! To są termoloki marki Babyliss. Ja Wam chyba nagram film o nich, bo dużo osób mnie pytało. Ja kupiłam taki zestaw pięciu, przepraszam, sztuk o średnicy 4 cm tego wałka. Nie będę wiele o nich opowiadać, powiem tylko, że dla mnie, do moich potrzeb są po prostu genialne, ale to nie jest produkt dla każdego, więc nie lećcie teraz od razu, nie róbcie zakupów, tylko poczekajcie <laughs> trochę, bo ja myślę, że mam sporo takich spostrzeżeń, które mogłyby się przydać Wam, jeżeli się zastanawiacie nad zakupem. Ale dla mnie to jest po prostu strzał w dziesiątkę, rozwiązuje wszystkie moje problemy z włosami. Specjalnie dzisiaj nic z nimi nie zrobiłam, żeby Wam nagrać zaraz film i pokazać właśnie, jaki to daje u mnie rezultat, żebyście mogli sobie jakoś tam w miarę ocenić. Dalej. Jest jedna rzecz taka, która jest też okropnie droga i się zastanawiałam właśnie, czy w ogóle o niej Wam wspominać, ale jak już się przyznałam na Instagramie, że ona się pojawiła u mnie w łazience, to od razu były pytania, czy co sądzę, co sądzę. Pytałam Was na Facebooku kiedyś o to, jak kto ocenia Foreo Lunę, a jak kto ocenia Clarisonic Mia i tam się zastanawiałam, ten Clarisonic mnie nigdy nie przekonywał, bo zawsze mi się wydawało, że to jednak jest, wiecie, szczota, a ja mam bardzo wrażliwą skórę. No i Wy mi poleciliście właśnie tą Lunę i to był świetny wybór. Też Wam nagram recenzję, bo nie jestem taka zachwycona totalnie, że po prostu powaliła mnie i w ogóle super taka jest bez żadnej skazy. To znaczy jest parę takich rzeczy, których w niej nie lubię, ale jest wiele, wiele rzeczy, które w niej bardzo lubię i używałam jej namiętnie cały ten miesiąc i myślę, że będę używać przez następne miesiące też. Generalnie fantastyczny jest ten produkt, ale tak jak mówię, parę mam takich rzeczy, co chciałam się pożalić Wam i powiedzieć, że tutaj nie jest aż taka, wiecie, z nieba tutaj spadająca, ale ogólnie jest bardzo, bardzo fajna. Dalej, jeden taki produkt, który jest... Nigdy Wam nie pokazuję takich rzeczy, ale pomyślałam, że to Wam pokażę, bo na tyle mnie zainspirowało i było dla mnie na tyle interesujące, że postanowiłam, że się podzielę. Może zrobię w ogóle zdjęć parę, nie wiem czy mogę, ale sprawdzę w kwestii praw autorskich, czy mogę zrobić takie zdjęcia i postaram się Wam wrzucić wtedy na bloga, albo tu nagrać kilka zbliżeń. To jest gazeta, którą przywiozła dla mnie moja przyjaciółka z Indii. Gazeta nazywa się Femina, to jest angielskojęzyczne wydanie i to jest taka gazeta, jak u nas jest, wiecie, coś a la Glamour, coś takiego. I tutaj są w ogóle trendy w makijażu, tutaj są kosmetyki pielęgnacyjne i jest totalnie taki rozjazd pomiędzy tym, co my mamy w swoich gazetach i co oni mają w tej gazecie. To jest też niesamowite. Teraz jest wszędzie tutaj, wiecie, kontur, kontur, wszędzie, cheekbones w kosmos i w ogóle rozświetlacze takie, żeby widać było z kosmosu, że stoimy na ulicy i tak dalej. Ja tutaj totalnie nie. Jeśli właśnie chodzi o ubrania, tak samo, zupełnie co innego. I to nawet nie mówię o samych sari, tylko mówię w ogóle o ubraniach. Bardzo dużo takich fajnych trendów w moim stylu. Naprawdę świetna gazeta, bardzo mi się podobała i myślę, że będę ją czytać jeszcze wielokrotnie dla samej przyjemności po prostu oglądania tych rzeczy, które są inne i nie takie jak u nas. Mam jeszcze jednego przypadkowego zupełnie ulubieńca, <laughs> którego kupiłam kiedyś, jak szukałam bombek. I cały czas o tym zapominałam i teraz go wyciągnęłam, a to jest, moi drodzy, mój notes, który wygląda jak tabliczka czekolady. To jest notes z Tigera. W ogóle dziękuję tym osobom, które mi poleciły ten sklep. Weszliśmy tam gdzieś z Michałem, nie znaleźliśmy fajnych bombek, ale znaleźliśmy taki <laughs> wspaniały zeszyt, który wygląda jak ugryziona tabliczka czekolady. I tak, jest to mój wielki ulubieńcy. Gdzieś znajdziecie, to polecam. Bardzo dużo ludzi wpada do mnie do biura na przykład i patrzy, mówi, o, a co to? Boże, mam dużo strasznie pielęgnacji, w ogóle mam tyle kosmetyków Wam do pokazania, że jedziemy, jedziemy, szybciutko. Masełko do ciała. W tym miesiącu z wielką przyjemnością używałam masełka do ciała z Fresh Natural. To jest aksamitne masło do ciała malinowe. Pachnie jak mój peeling malinowy od nich, który uwielbiam. Zapach ma po prostu niebiański, świetnie się rozprowadza, ma bardzo przyjemną konsystencję, chociaż jest mega gęste, to wchłania się bardzo szybko, nie zostawia mi tłustej warstwy na ubraniu, naprawdę bardzo polecam. Ono się rozprowadza, wiecie co, w taki... No jak widzicie, już go nie ma i już praktycznie mam suche palce. Jest naprawdę świetne, nawilża mi ładnie ciało, przyjemność używania po kąpieli, tyle mogę powiedzieć. A propos przyjemności używania, to też chciałam Wam już to pokazać w styczniu i cały czas zapominam. Dostałam od Weroniki taki krem do rąk z The Secret Soap Store i on się nazywa Czerwona Porzeczka, ale tak naprawdę on pachnie dokładnie jak guma mamba porzeczkowa, serio. I mam go u siebie na stoliku nocnym, używam go codziennie na noc. Bardzo podobna konsystencja do tego masełka, świetnie się wchłania, bardzo przyjemnie nawilża skórę rąk. Wystarczy mi teraz, nie noszę ze sobą w tej chwili kremu do rąk w torebce, bo wystarczy mi tym kremem posmarować dłoń na noc i wtedy cały dzień rano mam nawilżone, skórki wokół paznokci mam nawilżone. Bardzo fajny kosmetyk i myślę, że jak mi się skończy te 80 ml, które podejrzewam będę miała przez pół roku, to kupię jakiś inny zapach i myślę, że wrócę do tego, bo jest naprawdę fajny. Mam też nowy krem do twarzy, który chyba napisałam o nim na blogu, albo jeśli nie, to napiszę i Wam podlinkuję. To jest krem z marki Nikel. Dla mnie to totalna nowość, bo to są kosmetyki bałkańskie. Jeszcze nigdy nie miałam tych produktów. I to jest krem 100% ekologiczny z pietruszką. I tak jak mówię, nie będę się wiele wypowiadać na jego temat, bo napisałam Wam albo napiszę na blogu o nim. To jest krem do twarzy, którego ja używam zwłaszcza w te dni, kiedy w ogóle nie używam makijażu, bo używałam go na zmianę z tym produktem z Mythosa. I ten kosmetyk też mi się bardzo szybko wchłania, ładnie się rozprowadza, skóra jest po nim bardzo miękka w dotyku. Ja go używałam zwłaszcza w te dni, kiedy właśnie miałam jakąś tam wysypkę czy podrażnienie, bo on super łagodzi i zostawia mi... To nie jest koloryzujący kosmetyk, absolutnie. To jest po prostu zwykły kosmetyk pielęgnacyjny, ale on mi zostawia cerę tak ładnie promienną, która wygląda, jakby była tak rozświetlona, że Michałek mi zawsze mówi jakiś komplement, że na przykład to ładnie dzisiaj wyglądasz, a ja sobie myślę super, z odkrytymi naczynkami i bez tego, bez zakrytych worków pod oczami, więc super, super ten krem polecam. Mam też odżywkę do włosów, o której nie mam pojęcia, czy Wam kiedykolwiek opowiadałam. To jest odżywka z Aubrey, nazywa się Primrose Tangle Go. I to jest taka odżywka w atomizerze, którą można pryskać wilgotne włosy, żeby je łatwiej rozczesać, albo można pryskać suche włosy, żeby po prostu troszeczkę je, jak się puchrzą na przykład, to żeby troszkę je tam złagodzić. Bosko pachnie. Po prostu cudownie pachnie, uwielbiam ten zapach i bardzo dobrze działa, świetnie mi wygładza włosy, bardzo ładnie się rozczesują i tak jak mówię, zapach się utrzymuje na długo, taki przyjemny i delikatny. I super, bardzo polecam. Nie pamiętam, ile kosztowała, ale była bardzo fajna. Znaczy jest w sumie, bo jeszcze mam jej tam może z połowę. Mam też nowy krem pod oczy, o którym na pewno Wam nagram recenzję, bo założę się, że jest wśród Was mnóstwo osób, które takiego produktu szuka. Marka się nazywa Bio BJ, może? Biobi? Wiecie co? Nie będę się teraz upokarzać i próbować tego przeczytać. To jest marka włoska, więc jeżeli ktokolwiek potrafi po włosku, to bardzo proszę, tutaj jest nazwa i bardzo, bardzo proszę, przeczytajcie to i poinformujcie mnie, jak to się dzieje, bo na pewno ktoś z Was ma więcej wiedzy ode mnie. I ten krem to jest krem pod oczy Anti-Age z wyciągiem z jagód goji. I też nie będę mówić o nim bardzo dużo, bo nagram Wam na pewno recenzję osobną na temat tego produktu. Na razie powiem tylko tyle, że jak chcecie krem, który super nawilża, a w ogóle go nie czuć na twarzy i wchłania się, zanim posmarujecie drugie oko, to pierwsze już jest kompletnie suche i gotowe na makijaż, to to jest właśnie coś dla Was. Także nad nim się pochylimy w jakimś tam przyszłym czasie na chwilę dłużej. I jeszcze jedną rzecz mam, tu mam w takim już brzydkim worku niestety, bo gdzieś zgubiłam moje opakowanie <laughs> od niej. To jest glinka Rasul w płytkach. Ja jakoś zawsze tak sceptycznie podchodziłam do glinek w płytkach, mówię, bo to jakieś takie, wiecie, przyzwyczaiłam się już do tego, że biorę łyżeczką normalną glinkę, mieszam i tyle, a to jest fajne, jakoś po prostu nawet sama przyjemność tego zalewania i patrzenia, jak ono się tam rozpada, jest, nie wiem, jakoś terapeutycznie na mnie działa chyba. W każdym razie jest fajna, bardzo ładnie oczyszcza, ale przy okazji delikatnie nawilża skórę. Nie mam żadnego poczucia napięcia czy coś. Używałam jej z przyjemnością w tym miesiącu. Chyba ze 4 albo 5 maseczek zrobiłam takich, a ja robię maseczki często i zmieniam. Czasami Wam wrzucam na Instagram zdjęcie, jakbyście chcieli się pośmiać, to zapraszam. Pośmiejmy się wszyscy razem, niż nasz świat będzie, wiecie, weselszy. Aha, i z pielęgnacji mam jeszcze jedną rzecz, którą też dostałam właśnie od mojej koleżanki Pauliny i, moje drogie, maseczka w tabletce. Nigdy z tego nie korzystałam. Ona gdzieś mi znalazła, mówiła, że są w Hebe, że jest chyba 10 sztuk w opakowaniu i to jest taka tableteczka po prostu, którą się otwiera, nasącza się tym tonik, czy jakąś ja tam sobie robię roztwór właśnie z kolagenem, taki przeciwzmarszczkowy, nazwijmy to. I nasącza się to, nakłada na twarz i to jest taka maseczka, tak jak wiecie, są te z Orientany, te sheet mask, no taka maseczka Z tkaniny, o, tam czy jedwabna, czy jakaś tutaj z tkaniny po prostu. Bardzo długo wysycha na twarzy, jak ją nasączymy jakimś tonikiem czy czymkolwiek, to naprawdę do 20-30 minut można ją mieć na twarzy, więc wielka przyjemność, jak będę w Hebe jutro, to na pewno kupię więcej, bo zostało mi tylko 5 i myślę, że to nie starczy mi na długo. Jesus, i mam też potworną ilość kolorówki, teraz patrzę, tylko szybciutko o nich będę mówić, żebyście już się nie denerwowali, że ten film trwa za długo. To tak, odkryłam na nowo taką bazę pod podkład mineralny Matte Primer z Ery Minerals w kolorze Light 301, ale nie używam jej jako bazy, tylko używam jej jako takiego pudru w ciągu dnia do zmatowienia twarzy. Świetnie mi się do tego celu sprawdza, nie wiem czemu wcześniej o tym nie pomyślałam, tylko ją nakładałam jako bazę, a tak właśnie bardzo ładnie mi matuje skórę, przy tym nie robi mi takiego ciasta, nie kryje jakoś super mocno, jest właśnie taki przyjemny rezultat daje na twarzy, fajny produkt. Dalej, lakier do paznokci Essie Fiji. Wiem, że są dwie wersje, taka bardziej biała i taka bardziej różowa, bo byłyśmy z Weroniką w sklepie. Moja jest prawie że biała, to jest taki biały z dodatkiem różu, a Weronika kupiła taki, który jest różowy z dodatkiem białego. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale moja przyjaciółka z kolei druga, Marta, powiedziała, że tak jest, że są takie dwie wersje, ja jej ufam w 100%, jeśli chodzi o paznokcie i inne takie rzeczy, więc no, moja jest ta bardziej biała i jest super. Długo mi się trzyma na paznokciach, ładnie wygląda, zaraz jeszcze się zastanawiam, czy nią, czy fioletowym pomaluję, albo jedną taką, jedną taką, jeszcze zobaczymy. Dalej. Cień, nie cień, tylko pigment z Maca w kolorze Naked. Ja już Wam chyba mówiłam o tym produkcie. To jest mój idealny kolor do rozświetlania wewnętrznego kącika i myślę, że jak tylko skończy mi się ta odsypka, to kupuję pełne opakowanie, bo jest piękny. Z drugiej strony, wiecie, tej wagi cenowej, powiedzmy, że tu mamy drogo, a tutaj mamy tanio, to mam kredkę za 3 zł. I to jest kredka, konturówka do ust z Essence w kolorze 14 Femme Fatale. Idealny czerwony, który pasuje mi do 9 innych pomadek, to znaczy pasuje ładnie z 9 czerwonymi pomadkami. Z przyjemnością używałam w tym miesiącu, polecam, bardzo fajna pomadka, bardzo fajna kredka, tylko podejrzewam, że trzeba ją często temperować i szybko wymienić na następną, bo zasycha. Kredka z Kiko, nie jest to żadne zaskoczenie, akurat w tym miesiącu ten kolor konkretny, numer 20, no praktycznie co drugi dzień go używałam. Tak robiłam makijaż, żeby wkomponować trochę fioletowego i właśnie to było to coś fioletowego. I z kolei też dużo używałam brązów na linii wodnej i ten brąz na linii wodnej mój to była kredka Scandaleyes z Rimmela i to jest numer 003 Brown. To już też wszyscy znają ten produkt, więc nie będę tam wiele na jego temat opowiadać. Jeszcze jedną rzecz mam z Essence i tą rzeczą jest róż do policzków. Ten róż nazywa się Natural Beauty, to jest numerek 40. Bardzo fajny kolor, taki brązowo-różowo-czerwony, który świetnie się komponuje z mocnymi makijażami oczu, bo jest taki neutralny, do wszystkiego pasuje. Ładnie wygląda też na bladych osobach, bo tam malowałam parę razy koleżanki i używam go z przyjemnością. Jest matowy, świetnie się rozprowadza. Jak na produkt tam za, nie wiem, czy 10 czy 15 zł kosztował, naprawdę super. I znowu wracamy na tą droższą półkę. Rozświetlacz z Maca, którego odsypkę dostałam właśnie od Pauliny. To jest Lightscapade.
I oglądałam właśnie też na miejscu w sklepie ten taki najbardziej popularny, który się nazywa jak? Soft and Gentle, ale on był mega złoty. Ten jest taki bardzo zimny i pięknie wygląda, bardzo ładnie się mieni. Nie mam go dzisiaj na policzkach akurat, bo już zapakowałam, żeby nie zapomnieć, żeby Wam o nim powiedzieć, ale jest super i też myślę, że kiedyś się skuszę na pełne opakowanie. Dalej, matko, jeszcze tylko 4 rzeczy, wytrzymajcie, wytrzymajcie, jeszcze tylko chwila. Pomadka, znowu wracamy do tych tanich rejonów, pomadka z Golden Rose i ta tutaj to jest numer 14. To jest taki kolor, taki pomiędzy, taki coś... Ale to było zdanie, wow, to było, wiecie co, to było takie zdanie, że chyba go nie wytnę. <laughs> To jest taki kolor brudnego, ciemnego różu z odrobiną fioletu, bardzo mi się podoba, z przyjemnością też go używałam. Matowa, dobrze się trzymała, super. Dalej, mam jeszcze produkt, którego chyba nie idzie już dostać, bo to była jakaś limitowana edycja dla Glossy Boxa, ja go dostałam też od koleżanki. I to jest Glossy Rosewood, taki róż bardzo, bardzo zimny z Kryolanu. I ten produkt, właśnie nigdy nie pamiętam też, jak się nazywa tą markę, czy to się czyta Kryolan, ale wydaje mi się, że ona jest niemiecka, więc chyba tak powinno się mówić, albo może Kryolan? Nieważne, na pewno też ktoś mi pomoże w tym przypadku. Ale wiem, że można podobny kolor dostać u nich w sklepie, że oni mają bardzo dużą linię. W każdym razie ten kolorek też, no, jeden z moich ulubionych i zawsze sięgam po niego z przyjemnością, też matowy. I zostały mi dwie ostatnie rzeczy. Pierwszą z nich jest cień do powiek z Kiko, z takiej limitowanej tam edycji i on się nazywa Cool Touch Eyeshadow w kolorze 08 Ingenious Taupe. I ten kolor, to jest ten cień, który wypada z pudełka. Ja Wam pokazywałam go kiedyś i on faktycznie do tej pory mi po prostu cały, cały wypada z tego pudełka. <laughs> To jest bardzo dziwne. Tekstura jest też bardzo dziwna, bo taka jakby mokra trochę. Pięknie się rozprowadza, puchatym pędzelkiem można osiągnąć taką delikatną poświatę, tylko szarego koloru. Palcem albo takim pędzelkiem języczkowym można zrobić sobie taką taflę na powiece. Super i kolor idealnie mi odpowiada, też dostałam od Pauliny, jest genialny. I ostatnia rzecz to jest Duraline z Inglota. Nie wiem, czy go Wam nie pokazywałam miesiąc temu, ale mam ostatnio taką fazę, wyciągam moje wszystkie mineralne cienie i robię kreski ombre albo jakieś tam inne rzeczy, nakładam bardzo dużo cieni na mokro w charakterze linera i Duraline jest tutaj niezastąpiony. Tak, próbowałam mieszanie wody z gliceryną, ale nigdy mi się nie wydaje, że to daje aż taki rezultat jak to. Dobra, to byłoby na tyle. Zmęczyłam się jak nie wiem. Mam nadzieję, że film się Wam podobał i że jakoś... A jeśli Wam się nie podobał, to że chociaż spędziliście ze mną miły czas, że się pośmialiście trochę. Ja z pewnością się pośmiałam ze swoich własnych elementów tu językowych dzisiaj. Nie wiem, czemu tak się wykładam. Może dlatego, że jestem już zmęczona troszkę. To tak, postaram się Wam teraz nagrać jeszcze ten film z tymi włosami, jak to w ogóle wszystko tu powinno wyglądać, jeśli dam radę tutaj się podłączyć. No i to byłoby na tyle. Do zobaczenia następnym razem. Na razie!